Jest przed godziną ósmą. Jaki piękny wschód słońca. Szybka rundka z psami. I zaraz sesja zdjęciowa.
Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda sesja zdjęciowa z wykorzystaniem wytwornicy śniegu. Opowiem, jak to działa, jak się sprawdza na planie i czy warto używać tego sprzętu w trakcie zdjęć. Jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda praca przy takich efektach, to zostańcie ze mną. Co to właściwie jest wytwornica śniegu? To jest urządzenie, które pozwala stworzyć efekt opadającego śniegu, idealny do sesji zdjęciowych, eventów czy produkcji filmowych. Jak to właściwie działa? Urządzenie zasysa płyn, podgrzewa go lub miesza z powietrzem, a następnie wyrzuca w postaci śnieżnych płatków. Śnieg ten się nie topi ani nie zamarza, jest bezpieczny dla ubrań, otoczenia, ale może zostawiać lekkie ślady wilgoci, więc trzeba szczególnie zachować ostrożność przy sprzęcie studyjnym. Zasięg wyrzutu i gęstość śniegu w niektórych modelach można regulować, co pozwala na dopasowanie efektu do konkretnego projektu, od delikatnej mgiełki po intensywną zamieć. Oczywiście do działania wytwornicy potrzebny jest prąd, a czasem dodatkowa wentylacja, szczególnie w zamkniętych przestrzeniach, ale to już bardziej do wytwornicy dymu, do wytwornicy śniegu nie ma takiej potrzeby.
Bardzo ładnie wyglądasz. Jest elegancko.
Jestem to nawet nie coś się zdawało. No, bo to nie, ta jedna właśnie strona jest taka do dupy. Ale to zawsze tak. Ten wałek jakoś taki. To chyba jak włosy się odpadają.
Mhm. Za dużo zapierdalasz.
A, to jeszcze na końcówkę psikałam, żeby się nie ruszały.
Dobrze. Zostawmy sobie tylko. Proszę nogą. No i nie przejmuj się właśnie, jak, jak dużo, <clears throat> dużo go leci.
Już?
No już pozuj sobie.
Kurna, grubo. Jest ogólnie. No właśnie, bo my, to będzie makijaż się spływał, nie? Więc to trzeba jakoś...
Jakby, wiesz, jak ci tam na buźkę kapnie, to Klepiemy. Zresztą ja i tak to wyretuszuję, ale może ustawię jakoś inaczej.
Aha, dasz sobie radę sam. A pokaż mi w ogóle zdjęcie, to ja będę się widziała i też będę mogła się jakoś ustawić. Okej, dobra, czyli muszę się tak, czyli to, to mam jakieś takie bardziej do tyłu chyba muszę wychylić.
Śnieg muszę inaczej ustawić.
Co nie?
Tak.
Tak, a tak o, bardziej, okej, dobra.
No.
Dobra, żebyśmy się ustawiły, o, no tak faktycznie, coś takiego.
Tutaj na tym, na nagraniu, jak to ładnie będzie wyglądać. Jeszcze zrobimy rolkę taką, wiesz,
Mmm, mmm.
coś no. No, dajmy na tą stronę. Będziesz inaczej oświetlona. Ten śnieg muszę w inne miejsce ustawić. Mm. Najebało.
Mm.
Dobra. Śnieg to w ogóle bym dała za ciebie.
Piano party.
No, nie przeklinaj.
Może tam, a może z tamtej strony?
Z tyłu, jak on by padał, to byłoby lepiej właśnie. Zaraz go podłożysz. Hmm? Nie oświetla mi się ten śnieg.
A żeby nie, nie taki ten efekt, nie co myślałaś.
Kurwa. No.
A, bo on by musiał, tam lampa by musiała chyba być.
Chyba wyżej. Wyżej troszkę.
Aha. No tak, bo musi być na twarz.
Czekaj, żeby cię było... Żebyś była dalej dobrze odoświetlona, ale żeby ten śnieg...
Bo on jakby spod lampy wylatuje. Zobacz. Że on jest chyba jakby spod lampy.
Znaczy, no tu jest akurat sypnięte, ale jak ja tutaj walnę, to musi chociaż koło ciebie tutaj wejść w
W tą lampę.
pole, no.
Okej. Tylko zerknę, bo Arek coś pisał. O Jezu, cycek na wierzchu.
Butem zabezpieczone. <laughs> Aparat teraz?
Taki szeroki.
Ale wtedy chyba nie na szyję go, tylko tak właśnie na ramiona, żebyś go tak...
Mogą zostać tak inaczej na tutaj włosy?
Tak, tak, no. No to włosy trochę. Tu z ramion, no, no.
Czyli tak chcesz?
Mhm. I tak jakby możesz za końca tego futra złapać, żeby... O. No, żebyś mogła się tak przytulić też, ale żeby było widać kolanka.
A, czyli też też tak tak,
Tak podobnie.
Nie od razu. Żeby bardziej wyżej.
Są szybkie akcje, ale okej, bardzo fajnie. I teraz jeszcze zrobię tak lekko z górnej perspektywy, żeby móc ewentualnie sobie na tym tle wyrysować koło.
Yy, teraz tak, nóżka tak o, jest ok.
Mhm. I też patrz tutaj, nie?
My heart goes boom like dynamite.
Okej.
I wanna feel like this forever.
Dużo tego śniegu, ale dobra, pięknie to wygląda.
Ale on robi robotę ten śnieg, jest taki efektowny, nie?
No. A chodź tak mini kroczkę do przodu, no. Dobra.
Że starannie jest takie.
No, powiem Ci, że super to wygląda. Żeby tylko mi... I wtedy wyżej buźkę. O, no, żebym widziała, co wyżej. Dobra, ja mam wyostrzone. Strasznie dużo tego śniegu. Jest. Ta druga. Chociaż nie, dobrze. To możesz tak mniej opuszczoną. Mhm.
My heart lights up like fireflies. I wanna stay within your orbit, wanna be the one you need. I watch the colors come to life.
Okej. Będę potem wybierać tam, gdzie nie ma na ustach i na oku śniegu. <laughs> Dobra, i buźka do góry i za chwilę na dół. Spoko.
Bo nikt cię nie kocha.
Ale mi się tak nawaliło tego na górę, że już
Ja, o Jezusie!
Higher and higher and higher. Oh, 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 oh. I feel a fire, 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 fire.
To już wszystko na dzisiaj. Jeśli podobało Wam się to, co tu się działo, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A jak macie jakieś pomysły, pytania albo chcecie pogadać, piszcie śmiało w komentarzach.
I tak na szybciocha jeszcze wspomnę o mojej modelce dzisiejszej. Yy, pozowała mi Klaudia. Klaudia maluje mi modelki do sesji. Bardzo często współpracujemy razem. Yy, znajdziecie Klaudię yy, na Instagramie pod nazwą Cynthia Aesthetic. Mam nadzieję, że zostaniecie yy, również i u niej na troszeczkę dłużej. I co? Do następnego.